Bajka pod tytułem Krótki rejs. Dzień był naprawdę piękny, w sam raz na zabawę. Nikola pobiegła na plażę, mając nadzieję, że zobaczy tam swoich przyjaciół. Szybko spostrzegła Jasia, siedzącego na brzegu morza. Trzymał w ręku książkę. Cześć, co czytasz? Zanim Jaś zdążył odpowiedzieć, dołączyła do nich pozostała czwórka dzieci. Ania, Rafał, Adaś i Marcin. Cześć, czytam książkę o morskich legendach, o syrenach oraz potworach zwanych lewiatanami. Jaś zaczął opowiadać o morskich tajemnicach tak ciekawie, że wszyscy słuchali go ze zdumieniem. Ciszę nagle przerwał Marcin. Patrzcie, tam jest łódź mojego ojca. Morze jest spokojne, popłyńmy. Niedaleko, zaraz wrócimy. To niebezpieczne, zaprotestowała Nikola. Nie bądź tchórzem, nic się nie stanie, odezwała się Ania. Wszyscy się zgadzają? Włączył się Rafał. To ruszamy. Marcin będzie kapitanem, bo to łódź jego taty. Wyruszyli więc na wyprawę. Wszystko szło dobrze. Dzieci świetnie się bawiły, oprócz Nikoli. Nagle zerwał się chłodny wiatr. Ciemne chmury przysłoniły niebo. Wracamy, szybko! Niestety, wiatr był zbyt silny, fale coraz większe. Rozszalałe morze zagłuszało wołanie dzieci o pomoc. Nikola wyjęła różaniec, który zawsze nosiła w kieszeni. Szybko jednak wpadł on do morza. Po wyczerpującej walce grupka przyjaciół znalazła się na wyspie. Burza już ustaje. Wszyscy są? Nikomu nic się nie stało? Pytał Adaś. Na szczęście nikogo nie brakowało. Łódź? Nic z niej nie zostało. Jak my wrócimy do domu? Płakał Marcinek. Najważniejsze, że nam nic nie jest. Jeszcze nie wiem jak, ale sobie poradzimy, pocieszała kolegę Nikola. Dzieci postanowiły nazbierać drewna i wysuszyć go na słońcu. Gdy już to zrobili, próbowali złowić kilka rybek. Niestety wszystkie wymykały im się z rąk.
Drewno jeszcze nie wyschło, więc dzieci postanowiły odpocząć. Nikola chodziła po plaży i zbierała kamyczki. Jak już nazbierała dość dużo, zaczęła układać je w kształt różańca. Z patyczków powstał krzyżyk. Naprawdę będziesz się teraz modlić? Chodź, pobaw się z nami, wołała Ania. Nikola nie zwracała na jej wołanie żadnej uwagi. Jaś i Adaś popatrzyli na siebie. Wstali i podeszli do dziewczynki. Pomodlimy się z tobą. Pozostałe dzieci popatrzyły na siebie z niedowierzaniem. Wróciły jednak do zabawy. Gdy drewno przeschło, dzieci starały się rozpalić ognisko. Pocierały dwa kawałki drewna o siebie. Nic jednak to nie dało. Wszyscy już byli bardzo głodni. Do tego robiło się zimno. Nagle zobaczyli nadchodzącego z daleka człowieka. Niósł on kilka rybek na ramieniu. Były przywiązane sznurkami do kija. Cześć, dzieciaki! Dzień dobry, kim pan jest? Mam na imię Michał. A wy wyglądacie na głodnych. Pomogę wam. Nieznajomy wyciągnął dwa kamienie i rozpalił nimi ognisko. Następnie przygotował ryby. Dzieci, gdy już ogrzały się i najadły, opowiedziały o swojej przygodzie. Czy to nie należy do ciebie? Zapytał tajemniczy człowiek, wyciągając różaniec z białymi koralikami. Jak to możliwe? Zapytała Nikola. Człowiek uśmiechnął się i rzekł. Nieważne, w jakiej sytuacji się znajdziecie, modlitwa na tych małych koralikach jest zawsze bardzo dobrym wyjściem. Albo na kamyczkach, dodał z uśmiechem Adaś. Niedaleko jest przymocowana moja łódź. Jest na tyle duża, że wszyscy się zmieścimy. Zawiozę was do domu, nim zapadnie zmrok. Gdy tylko zgasili ognisko, wsiedli do łodzi. Zadziwiająco szybko dotarli na drugi brzeg. Marcinek chciał zaprosić człowieka, który ich uratował, ale gdy tylko się odwrócił, zniknął wraz z łodzią. Kiedy on zdążył odpłynąć? Nie rozumiecie? To był anioł. Nawet znamy jego imię, powiedział z uśmiechem Jasiu.
Rodzice byli tak rozradowani, że ich dzieci są całe i zdrowe, że nawet nie krzyczeli. Od tego czasu nie tylko Nikola przekładała codziennie małe koraliki w paluszkach.